No właśnie to jest ten, ten aspekt, którym, o którym wspomniałem e, na samym początku, czyli poziom mimikowania, poziom udawania świata rzeczywistego dla naszego mózgu jest tak wysoki, e, że bardzo łatwo w specyficznych warunkach, czyli na przykład podatności na uzależnienia behawioralne e, lub nieumiejętności poradzenia sobie z ciężkimi, z problemami w świecie rzeczywistym, ten świat wirtualny, istnieje ryzyko, że nie będziemy go uznawać jako rozrywkę tylko i wyłącznie, jako odłączenie się na chwilę, jako ulgę, tylko jako substytut za chwilę całego świata rzeczywistego, gdzie zaczniemy e, uznawać wirtualne relacje, sztuczne, budowanie ich z awatarami i spełnianie wszystkich naturalnych potrzeb, od seksualnych po, po takie poczucia się bycia nie, osobą niesamotną, to będziemy traktować także jak, jako, jako normę w świecie wirtualnym. I to tam, zamykając w tamtym świecie, jest w porządku, ale, ale sprawia jakby problem przy powrocie do świata rzeczywistego. Powrót do świata rzeczywistego, w którym musimy jakby się konfrontować z powrotem z problemami, wystawiamy się na ryzyko odrzucenia, próbując nawiązać relacje, nieumiejętność radzenia sobie z, z rzeczami, z, z trudnymi emocjami, czy najważniejsze, czyli budowanie empatii, szacunku dla drugiej osoby i jej granic, no jest, jakby prowadzi długoterminowo do, do depresji i do tego, że, że nie będziemy chcieli w ogóle uczestniczyć w świecie rzeczywistym. I tu widzę problem, bo do tej pory byliśmy obserwatorami świata wirtualnego, a w tym momencie mamy możliwość wejścia tam jako główny bohater i otoczenia się nim, co dla naszego mózgu już zaczyna być no, tym rzeczywistym światem, w pełni kontrolowalnym. I jeżeli przyzwyczaimy się do tego, że mamy nad nim pełną kontrolę, a świat rzeczywisty tak nie działa, to możemy jeszcze bardziej nie chcieć być w tym świecie rzeczywistym. Tu jest ryzyko. Myślę, że trzeba o tym nie tylko komunikować i informować, ale, ale prowadzić jak najszybciej dużo, dużo badań takich właśnie e, społecznych, behawioralnych i tak dalej, w takich przypadkach, gdzie wiemy, że pewna część osób ma tą e, łatwość, powiedzmy, wpadania w e, szybkie i proste rozwiązania, co jest gotowym przepisem na jakby dalsze, na uzależnienie, więc, więc myślę, że, że nowe medium, które się pojawia z taką siłą wpływającą na nasz mózg, myślę, że jest e, bardzo istotne jest, żeby zacząć równocześnie z rozwojem tej technologii rozwój, e, równoległy rozwój badań tej technologii, bezpieczeństwa użytkowania w świecie e, i w relacjach społecznych.